Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 24 października 2023 roku i tutaj dzisiaj mamy nowego skina Jack Szkieleton za 1500. Tak się tutaj prezentuje. Wraz ze stylem Jack Mikołaj, plecakiem 0 i zintegrowaną emotką Straszna Mina Jacka. Przepyszna parasolka za 800, sanie Jacka za 1200, wanna Loka, Szoka i Baryła za 500, zestaw Jack Szkieleton za 2600, manekin za 1200, łepetyna za 500, as przestworzy za 2000, chyża za 2000, próby zderzeniowe za 300, bombowiec za 1200, strażniczka zwiadu za 800, mach za 2000, śmigło za 1200, żwawe stopy za 500, żonglowanko za 500, sparing z cieniem za 200, zestaw FNCS-owy nadal w sklepie, The Kid Laroi to samo, szafka Nikofa nadal w sklepie, Dragon Ball to samo, Fortnite Koszmarów Czar nadal w sklepie, pakiet zadania Monster Truckinia Aurory to samo. Nie ma już dzisiaj skinów z The Walking Dead, Marvela i Ricky Morty, także co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.